Będzie ryba na miesiąc sierpień. I pierwsza karta As mieczy. Karta dystansu, chłodnego dystansu. Mamy dziesiątkę kielichów, czyli jest to karta rodziny, takiej sentymentalności. Mamy w minusie słońce, czyli czymś prawdopodobnie ryba w sierpniu, na początku sierpnia będzie się czymś martwiła. Mamy kartę ósemkę kielichów, mamy kartę kochanków i mamy kartę tutaj króla. Prawdopodobnie król sfor. Tak, mamy tutaj kartę króla. Teraz yy, dwie karty, dobra. Aha, jeszcze pod tym jest siódemka, siódemka buław. Żywioł związany z ogniem, dobra. Jeżeli chodzi o zdrowie, zwróciłabym tutaj przede wszystkim dla ryb uwagę na, na zmartwienia. Mamy tutaj kartę słońca, to też jest krew. I tutaj przede wszystkim przy karcie kochanków to mogą być jakieś problemy z hormonami tarczycy, bo mamy osiem kielichów i kochankowie. To jest problem, to jest po prostu układ tarczycowy, także należy na to zwrócić uwagę i po prostu się przebadać. Teraz tak. Drogie ryby, początek sierpnia będzie dla Was taki wolny, dlatego że będziecie chciały tutaj skupić się przede wszystkim na nauce, e, tutaj na czytaniu czegoś prawdopodobnie ważnego. E, tutaj przy karcie kochankowie prawdopodobnie jest to podpisanie jakiejś nowej umowy, ale niekoniecznie będziecie z tej umowy zadowolone, bo będą tu jakieś kruczki, także tutaj e, no uważać na to. Dziesiątka kielichów jest to karta ciepła, miłości, oddania rodzinie. Także drogie ryby, pierwsza połowa sierpnia, no możecie odwiedzić rodzinę, możecie odwiedzić tutaj kogoś bliskiego. Natomiast przy karcie Asa mieczy jest to jakiś dystans zdrowy do związków, czy do e, rozwiązywania jakichś problemów rodzinnych. Prawdopodobnie będą to jakieś trudności w problemach rodzinnych, e, ale i również zniechęcenie się do tych problemów, bo daliście za dużo ciepła z tej strony i czujecie się okropnie. Kolejna sprawa, karta, słoń, karta słońca w minusie. Prawdopodobnie czymś się bardzo martwicie, czymś, co jest właśnie mm, tutaj dla Was trudne, dla Was trudne, tak? Kolejna karta jest to karta tutaj e, kochanków.
To są przede wszystkim trudne relacje karmiczne. Jeżeli jesteście w jakiejś relacji karmicznej, będzie to dla Was bardzo trudna, e, trudny miesiąc, bo będziecie jakieś tam błędy naprawiać, będziecie starać się o tę osobę, ale i również e, odejdą Wam takie szczere chęci, by, e, by się do niej zbliżyć, bo daliście już tyle od siebie, że już po prostu do widzenia. Natomiast tutaj dla ryb, które są obecnie wolne, macie tutaj szansę na spotkanie kogoś, właśnie woda jakby połączona z ogniem. Może tutaj się komunikować, mieć bardzo fajny kontakt, ale liczcie się z tym, że będzie dla Was bardzo ważna rodzina w tym miesiącu. Bardzo dużo problemów związanych z rodziną. Tu też jakieś dzieci są, bądź po prostu chęci zbudowania rodziny. Yy, tak, będzie ten kontakt między Wami. Ten kontakt między Wami prawdopodobnie się odnowi przy siódemce monet, bo siódemka monet mówi o kontynuacji e, znajomości. E, natomiast, no tak jak już mówię, wolne ryby odczują takie zniechęcenie się e, psychiczne, to znaczy, no będzie Wam się chciało, ale, ale Wam się nie będzie chciało, czyli będziecie mieć tak zwany słomiany zapał do miłości, do związków, bardziej przyjaźń. Natomiast ja tu jeszcze dobiorę kartę, no dopiero druga połowa sierpnia da Wam taki przełom, taką motywację w działaniu, w właśnie w, w chęci poznawania tego drugiego człowieka, nie tylko widzenia go od tych stron negatywnych i, i po prostu dajecie komuś swoją drugą, drugą szansę. Tylko musicie być naprawdę zdecydowani, czy, czy ta osoba przypadkiem nie ma kogoś jeszcze, bo mamy kartę kochanków, a to są trzy osoby. Także tutaj no uważajcie, żeby nie być tymi trzecimi, bądź żeby ktoś nie stawiał Was jako trzecie. Dobra, jeżeli chodzi, tak jak mówię, o zdrowie, no to hormony tarczycy. Jeżeli chodzi o finanse, bardziej nauka, bardziej kursy prawa jazdy, bardziej nauka, bardziej tutaj yy, rozwijanie się w tym kierunku. Yy, no tak jak mówię, karta kochanków, karta kochanków z ósemką kielichów, tak jak mówię, jest takie zniechęcenie yy, właśnie, że jesteście w takim marnotrawnym związku, w którym wygasły już dawno uczucia i ciągle się martwicie, co dalej ze mną będzie. To tutaj y, albo się poddacie i zostaniecie przy rodzinie, albo po prostu będziecie chcieli e, czegoś innego, czegoś, co dawno było gdzieś pogrzebane, zapomniane i faktycznie nie macie już sił pracować nad tą relacją, trudno. Na co uważać? Bo finanse tutaj się wydają bardzo dobre. Druga połowa sierpnia pojedziecie gdzieś na urlop prawdopodobnie. Uważajcie na trzymanie się e, takiej czystej strony materializmu, to znaczy, że pieniądze tylko grają u Was najważniejszą rolę i nic innego nie ma oprócz tych pieniędzy. Nie, nie ma tak. Tutaj nie wyzbywamy się tutaj tej miłości takiej, bo jest w Was ta miłość, jest to zniechęcenie, ja to rozumiem, natomiast nie przekładajcie to na sfery materialne. A jako rada dziesięć mieczy odwrócone, no to się i tak już wydarzy. Jeżeli małżeństwo Wam nie wyjdzie, to jedno i wyłączne jest uwolnienie od tego toksycznego, co było, i naprawdę oddanie się czemuś, co jest wartościowe i wyjątkowe.